Dzień dobry. Co taka piękna pani robi na takim przystanku?
Proszę pana, mam męża.
A, szkoda. A ma pani podarować 2 złote?
Na co?
Na piwo.
Nie?
O, daj pani.
<coughs> To. Piwo?
No. To 2 złote.
Nie dam takiemu żebrakowi.
O,
Co pan sobie myśli? Nie dam panu! Nie!
Poproszę.
Pani, 2 złote! Pani, no! Dzień dobry, ja bym chciała się zapisać na striptease.
Dobrze, imię i nazwisko?
Angelika Milionerska.
Dobrze. Tak, widzę, mamy jedno miejsce wolne na 19:30. Pasuje?
Dobrze, pasuje.
Dobrze, to 1500 zł za godzinę.
Dobra, no to ja bym chciała wykupić na rok.
Dobrze, to blikiem pani mi zapłaci? Dobrze, to ja podam numer później, tak?
Dobra.
Dobrze, to na 19:30 widzimy się później.
Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry, ja byłam zapisana na striptease na 19:30.
Faktycznie, dobrze, to zapraszam.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała pokój w hotelu.
Dobrze, mamy numer wolny 669 lub
69. 69 poproszę.
Dobrze. 200 zł za dobę.
Dobra, to na jeden dzień, bo ja to długo nie będę.
Dobrze.
Blikiem?
Dobrze.
Nie, kartą, sorry.
Dobrze. Już ustawiam.
Blik. Przyszło?
Wpisać numer. Dobrze.
Przeszło. Dziękuję.
To widzimy się jutro. Do widzenia.
Tak, no jutro, no. Do widzenia.
Do widzenia.
Halo, halo, zły numer. Halo, proszę pana.
No, dzień dobry.
Się odsunąć? Nie. Mam zły numer pokoju chyba dostała.
Nie.
Tak?
Dobry.
Nie mam chłopaka. Męża.
To zaraz mąż nie będzie miał pani.
Pogadamy sobie na komisariacie.
Ja nic nie zrobiłam, obiecuję. Obiecuję, ja nic nie zrobiłam. To tylko taki chłopak, który mnie prześladuje od kilku lat.
Tak, i gdzie on jest?
Tam biegnie!
O nie, trzeba go łapać! Zbychu, pilnuj ją!
Utkaj się, idę im pomóc!
Teraz ty pogadamy na komisariacie! To nie ja! Tak, a co to za nagranie z monitoringu? Zasłużyłeś sobie na to. Teraz sobie posiedzisz.
To już 8 lat. Mam dosyć. Uciekam!